Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, wydawałoby się, że jest ciemno, że już jest późno, bo mam włączone światła, tak jak możecie zobaczyć, ale niestety, mimo że jest popołudnie, to za oknem szaro, buro i ponuro cały dzień pada i ta pogoda jest mi bardzo na rękę, tak jak wspominałam Wam chyba w ostatnim vlogu. Cieszę się, że pada, bo dzięki temu nie mam ochoty wychodzić na zewnątrz, wolę spędzać ten czas tutaj i mogę dalej kontynuować mój plan odgracania domu, odgracania tych wszystkich pomieszczeń. Naokoło mnie wy tego nie widzicie, ale jest mnóstwo kartonów i te kubki piętrzą się, jest ich coraz więcej i wszystko, co chcę wywieźć, czego chcę się pozbyć, znoszę tutaj. Więc myślę, że jeszcze chwilę to potrwa i też przez to za bardzo nie chce mi się przebywać tutaj na dole. Wolę zdecydowanie robić coś na górze, chociaż biuro też nie wygląda za dobrze, ale wiecie, na początku musi być bałagan, żeby później był porządek i w końcu trzeba było wziąć się za takie porządne odgruzowywanie całego domu po czterech latach, po dziesięciu latach mieszkania w Anglii, po czterech latach mm, mieszkania w tym domu. Cieszę się, że się za to zabrałam, bo my zaczęliśmy zarastać tymi rzeczami i te rzeczy zaczęły wychodzić nam ze wszystkich szafek i nareszcie coś tam pomalutku idzie do przodu. Ostatnio sprzątaliśmy szafę, a dzisiaj, wiecie, nie bez powodu jestem w najbardziej powyciąganej i najstarszej koszulce i tak samo w najgorszych dresach. Je akurat zostawiłam, bo to są moje ubrania do sprzątania łazienki i dzisiaj łazienką się również zajmiemy, ale po kolei, bo najpierw zrobiłam sobie kawkę, stwierdziłam, że zajmę się swoim dziennikiem rozwojowym, który tutaj mam, kolejny dzień przede mną. Chcę sobie tak na spokojnie usiąść i jeszcze troszeczkę porozmyślać, a potem bierzemy się do pracy. I plan jest taki, może jak ja powiem to głośno, to uda mi się wszystko zrealizować tego popołudnia, bo chciałabym przede wszystkim wysprzątać łazienkę, ale tak wiecie, na błysk. Chcę ogarnąć wszystkie półki, wyjąć te rzeczy, sprawdzić je, przetrzeć kurze, pozbyć się tego, czego już tam być nie powinno, a potem wyszorować wannę, wyszorować toaletę, umywalkę, grzejnik, umyć podłogę, więc pewnie troszeczkę to potrwa. Są też, wiecie, kawa po południu, chociaż z tej kawy chcę zrezygnować i tej popołudniowej. I myślę, aby może w maju rzucić sobie takie wyzwanie miesięczne bez kawy po południu. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani takim wyzwaniem, bo ogólnie, daj, w ogóle mi napiszcie, czy wy lubicie te moje comiesięczne wyzwania. Zazwyczaj, no tak w dziewięćdziesięciu procentach ja o nich opowiadam tylko i wyłącznie na Instagramie, więc jeśli na Instagramie was nie ma, to zapraszam Was, Miss Always Perfect, tak jak wszędzie.
I tam e, robię te wyzwania, robię wam jakąś planszę, staram się Was w jakiś sposób zmotywować do tego, żeby działać i codziennie coś dla siebie robić. I tak chodzi mi po głowie albo trzydzieści dni bez kawy po południu, albo trzydzieści dni bez cukru. I tutaj nie byłoby zmiłuj się, bo nie chciałabym również słodzić kawy. I jestem ciekawa, czy Wy macie jakiś pomysł na wyzwanie, może coś innego chodzi Wam po głowie i powinniśmy to razem zrobić. Więc napiszcie, dajcie znać w komentarzu, czy ogólnie bierzecie udział w moich wyzwaniach, czy też nie, czy Was to interesuje, czy nie za bardzo. A ja już wracam do swojego planu, bo tak, będziemy sprzątać łazienkę, a potem sobie troszeczkę pogotujemy. I już mam e, ogarnięte wszystkie składniki na obiad, ale chciałabym również przygotować coś na lunche do pracy, bo brakuje mi tego, brakuje mi jakiejś sałatki. E, wczoraj byliśmy w Costco, więc kilka rzeczy kupiliśmy i tak sobie wymyśliłam, że chciałabym zaczą- zacząć korzystać z rzeczy, z takich sprzętów kuchennych, które tak zalegają w, szaf-, w szafkach i dawno po nie nie sięgałam. Chciałabym je odkurzyć i dzisiaj może wyjmiemy grilla George'a Foremana i coś tam będziemy pichcić, ale to później. Więc tak, moi drodzy, zabieram się za dziennik rozwojowy. Was zapraszam na vloga, zróbcie sobie kawkę, herbatkę, będzie motywacja do sprzątania, będzie motywacja do gotowania i mam nadzieję, że ze wszystkim się dzisiaj wyrobimy, a później czas dla siebie i będę mogła odpocząć w mojej pięknej sypialni i pewnie taką mam ochotę, żeby poleżeć na macie do akupresury oraz y, włączyć sobie atomizer i poczytać książkę. Wczoraj w ogóle zaktualizowałam Kindla, wrzuciłam nowe książki, bo daliście mi ostatnio znać pod rolką na Instagramie? Nie, na, pod bookhaulem, pod ostatnim bookhaulem, który za bardzo się nie wyświetla, ale ja uwielbiam bookhaule, więc wybaczcie. Będę takie filmy nagrywać, jeśli jakieś nowe książki kupię, bo wiem, że wśród Was również są książkoholicy, a ja, jak wiecie doskonale, książki uwielbiam. Więc wczoraj Kindla sobie zaktualizowałam i coś tam mogę nowego poszukać i w ogóle jak będę sprzątać łazienkę, to tak sobie myślę, że chętnie bym zaczęła słuchać nowej książki i ostatnio w ogóle, może Wam szybko powiem, ściągnęłam dwie nowe na moją półkę na Legimi, ale to są chyba książki do posłuchania razem z panem Marcinem, bo wiecie, szykuje nam się wyjazd samochodem, więc już, o, wiem, co w sumie bym mogła dzisiaj posłuchać, ej, to będzie dobre. Dobra, już Wam mówię, co będę chciała posłuchać z Marcinem. Babel. Ktoś z Was mi o tej książce również pisał i brzmi bardzo dobrze, albo Pielgrzym. I teoretycznie ona była dostępna w audiobooku, teraz nie widzę, ale jak skończymy Mężczyzna imieniem Ove, a niedużo nam zostało, to weźmiemy się za te dwie książki. Tutaj gdzieś mogliście zobaczyć okładki. A dzisiaj, wiecie czego ja będę słuchać, bo jest bardzo głośno o tej książce, a jestem w sumie jej ciekawa. Tego. Cieszę się, że moja mama umarła, Jennette McCurdy.
Proszę, tak wygląda okładka, więc tego będziemy dzisiaj, ja będę dzisiaj tego słuchać, tak. Dobrze, to po tym przydługim wstępie zapraszam Was na vloga. Ja teraz zabieram się za rozpisywanie swoich myśli, a potem zabieram Was do łazienki i posprzątamy. I w ogóle muszę Wam pokazać moje lilie, które przepięknie rozkwitły i które kupiłam sobie sama, ale to potem. W marcu na mojej liście przeżyć pojawił się podpunkt, że kupię bukiet kwiatów, jednak nie udało się, ale w kwietniu już nadrobiłam i zobaczcie, taki piękny bukiet lilii mam u siebie w salonie. No jest cudowny. Jak widzicie, nie wszystkie kwiatki jeszcze się rozwinęły. Dwa dni temu w ogóle nic tutaj nie było, a teraz pięknie to wygląda i powiem Wam, że ten zapach nie jest aż tak bardzo duszący. Bałam się tego troszkę, bo Marcin no nie jest zbyt wielkim fanem zapachu lilii. Ja uwielbiam. Troszeczkę kojarzy mi się z komunią, ale to nic. Naprawdę przepięknie to wygląda. Bardzo taki bukiet ożywia wnętrze i mam nadzieję, że będą stały jak najdłużej, ale zobaczcie, już tutaj trose-, troszeczkę się sypią. Ale no pięknie się rozwinęły, cudownie wyglądają i sprawiają mi ogrom radości za każdym razem, kiedy przychodzę do salonu. A teraz idę włączyć pranie. Trudy dnia codziennego i bierzemy się za sprzątanie łazienki, moi drodzy. Zapraszam. Pora na naszą, mam nadzieję, niemałą metamorfozę łazienki i już na wejściu możecie zobaczyć przepiękny obraz, który pochodzi z Desenio i moim zdaniem idealnie wpasowuje się w klimat tego pomieszczenia. A potem, jak wchodzimy dalej, to na parapecie jest zamiokulkas. Ja ogólnie lubię bardzo rośliny w łazience, ale akurat tej roślince, jak i mojej poprzedniej, klimat nie służy. Wydaje mi się, że, za wilgo-, że wilgotność jest tutaj za wysoka i dlatego liście zaczęły się zwijać. O, zobaczcie. I też zrobiły się takie jasno-zielone, więc zastanawiam się, co z tą roślinką ewentualnie zrobić, czy ją przełożyć do innego pomieszczenia, czy niech już tutaj sobie pożyje. Też bym musiała te gałązki mm, podeprzeć czymś, aby nie była taka rozłożona. Dajcie mi znać, jeśli macie jakieś roślinki w łazience i dają radę, to co to są za rośliny, bo ja chętnie bym coś kupiła, co rzeczywiście mogłoby żyć w tym pomieszczeniu, a tutaj niestety zamiokulkas nie daje rady. I teraz przechodzimy do wanny, którą należy umyć, wyszorować i pozbyć się tych kosmetyków z tej półeczki, bo niestety jest ich za dużo, a ja nie lubię, jak wszystko jest nastawione. Po to mam szafki w łazience, żeby wszystkie kosmetyki były pochowane i nie łapały kurzu.
Następnie jakieś dresy, jakaś ściereczka. Tutaj <laughs> z rana suszą się ręczniki i moje turbany, muszę je pochować. A teraz już przechodzimy do ciekawszej części, ponieważ do mojej pierwszej szafki. Ta szafka pochodzi z Ikea, na pewno już nie raz u mnie ją widzieliście. Pokazywałam Wam przy okazji innych um, filmików ze sprzątaniem łazienki. A jak wygląda w środku? Proszę Państwa, w ten sposób. Nie jest za kolorowo, panuje miszmasz, jest tutaj wszystko, łącznie z kurzem. O, ja wam chcę pokazać, proszę, tak to wygląda, no. No dawno nie było tutaj sprzątane, nie będę ukrywać, więc dzisiaj się za to zabierzemy, wszystko wyciągnę, sprawdzę daty i będę odkładać um, na półkę. Liczę na to, że będzie to wyglądało o wiele ładniej. No zobaczymy, jaki będzie efekt po, a tutaj cała chemia do sprzątania łazienki i wypadałoby ją zacząć <laughs> zużywać. Następnie mamy umywalkę, a nad umywalką kolejna półka, która jest zagracona, więc również te wszystkie rzeczy pochowam. A tutaj moja przepiękna szafka z Ikea, która jak widzicie jest lustrzana, więc dzień dobry, witajcie ponownie. I ją otwieramy. Tutaj też jest pełno luster, no uwielbiam ją. Powiem Wam, że nie jest ją ciężko mm, tak trzymać w czystości, tylko wypadałoby co kilka miesięcy wyjąć rzeczywiście te kosmetyki i przetrzeć te półki, bo zobaczcie, o, to widać, widać jaki tutaj jest kurz. No i też sobie przejrzę, wszystko sprawdzę, jak to wygląda. Mam tutaj również podkłady, bo ja akurat yy, maluję się, nakładam podkład w łazience, resztę makijażu robię przy toaletce. No dobrze, moi drodzy, tak wygląda cała łazienka. Aha, i jeszcze może tę szufladę Wam pokażę. Proszę bardzo. Dobra, szuflada wstydu, kolejna u mnie. Mhm. Przed, moi drodzy. I mam nadzieję, że za kilka godzin pokażę Wam przepiękny efekt po. Jeśli Wy macie w planie sprzątanie, to mam nadzieję, że Was ten filmik zmotywuje do tego, aby ogarnąć również swoje wnętrze. Działamy.
Podłoga w łazience schnie, więc pomyślałam, że w tym czasie przygotuję obiad i będzie to lasagna z kurczakiem i szpinakiem. Oczywiście robię to w Thermomixie, bo tak jest najwygodniej i najszybciej. Czas przygotowania teoretycznie piętnaście minut, ale trwa to troszkę dłużej. Niemniej jednak to danie jest przepyszne i wystarczy spokojnie na dwa dni, więc jutro gotować nie będę musiała. Także dawno u mnie gotowania na YouTubie <laughs> nie było. Zapraszam, ym, przygotujemy sobie to i może jeszcze uda się coś ogarnąć, a potem już wrócimy do łazienki, poukładamy wszystko i pokażę Wam, jak wyszło. No dobrze, moi drodzy, pora pochwalić się efektem końcowym, bo za chwilę idę się wykąpać i ta łazienka nie będzie już później wyglądać tak pięknie. Zaczniemy od szafek na kosmetyki, bo o nie głównie dzisiaj nam chodziło. I w środku, proszę Państwa, wygląda to tak. I wystarczyło tylko, no może nie tylko, ale wyjęłam te wszystkie kosmetyki, jak widzieliście, przetarłam, sprawdziłam. Kilku niestety się pozbyłam, bo się przeterminowały.
Ale też przeorganizowałam, bo zobaczcie, tutaj jest głównie moja pielęgnacja codzienna, wieczorna, poranna. Tutaj są maseczki, tutaj są żele i toniki, płyny micelarne, pasty do zębów, tutaj są o, peelingi do ust, podkłady, produkty <laughs> Marcina, Marcin ma tyle, ale oczywiście on może używać moich maseczek, moich kremów, ja mu tego nie zabraniam. Tak to wygląda, nie ma już kurzu, wszystko jest poukładane. Bardzo mi się podoba, jestem zachwycona, polecam każdemu takie porządki. A wiecie co, no troszkę tych kosmetyków jest, jednak te lustra powodują taki efekt, że wydaje się tego jeszcze więcej, ale no ja mam w sumie tylko na przykład dwa toniki, jeden na noc, jeden na dzień, no kilka kremów pod oczy, chyba trzy, jakieś tam serum, no lubię, lubię testować, lubię korzystać z tych kosmetyków, lubię je sprawdzać i staram się dbać o tę moją cerę, więc troszkę ich jest. Teraz przechodzimy do tej szafki wysokiej i tak tutaj wygląda. Możecie dać mi znać, czy wy macie mniej kosmetyków, więcej, jak to jest u was, kiedy ostatnio robiliście takie porządki w łazience. No, ja robię, jak widzicie, <laughs> raz na pół roku i wystarczy. Tutaj są moje zapasy, wszystkie produkty do włosów. Mm, takie miniaturowe wersje, które zabieram ze sobą na wyjazd, jakieś różne różności. Produkty do pielęgnacji ciała oprócz tego płynu, bo on mi się tutaj niestety nie zmieścił. Ręczniki. Ręczniki są w suszarce, więc jeszcze dzisiaj je wyjmę. Ręczniki do twarzy, kule do kąpieli, sole i chemia do czyszczenia łazienki. Ja lubię ją mieć w łazience pod ręką. Wiecie, jest po prostu łatwiej. Tutaj mamy jeszcze wagę, kosz na pranie. Chciałabym go w tym roku wymienić. Jeśli chodzi o wannę, to proszę, produkty zniknęły, wszystko znalazło swoje miejsce. Została tylko myjka. Bardzo polecam Wam taką myjkę do czyszczenia łazienki. Przepięknie czyści się nią wannę. Szczotka do takich, o, takiej armatury, żeby też to wszystko dobrze wyczyścić. No i oczywiście ja Wam zawsze polecam nasz Daily Shower, produkt, którym po kąpieli spryskujemy prysznic, wannę, yy, szybę i nie ma dzięki temu zacieków, nie trzeba szorować. Do tego potem wjeżdża jeszcze ściereczka Wiledy i zobaczcie, no jakby nie było tej szyby, a jest. A i jeszcze jedna rzecz, jedna półka, jedna szuflada w sumie. No, tutaj za dużo się nie zmieniło, przejrzałam te rzeczy, sprawdziłam, mam kule, patyczki, szczotki, moje szczotki do masażu na sucho, moje turbany do włosów.
E, bibułki, bibułki, <laughs> płatki kosmetyczne. No, tak to wygląda. Z czasem myślę, że kilku produktów stąd będę mogła się pozbyć. No i takie to oto proszę łazienkowe porządki. Idę się teraz wykąpać, w międzyczasie obiad się zrobi, bo lasagna jest w piekarniku, a musi się piec tak około trzydzieści czterdzieści minut. I potem jeszcze postaram się zrobić sałatkę na jutro do pracy.